Muszę nagrać swoje pierwsze wejście do wody. Patrzcie, Adrian ma wodery, to jest niesamowita chwila. Wiekopomstna, tak. Pierwsze zanurzenie. Ekstra. Mamy browarki, zerówki. Jest impreza. Mamy też różowy wojownik dla ciebie.
Który dla mnie różowy?
Chwytaj. No i co, mamy szpadel. No to spróbujemy później te grube zwierzę wykopać. No, także do zobaczenia przy fajnym fancie. No i proszę państwa, jest pierwszy fant. Taka ruła.
Z takim jakimś zaczepem, czy z czymś.
No. Nie, kierownica nie.
Nie.
No, ale porządny fancik. A tutaj mamy to koło takie wielkie. To jest jakiś dekiel, bo to jest płaskie. Tylko że jest przyczepione czymś od spodu. I nie da się tego tak wytargać. Już w tamtym roku próbowałem. Także biorę szpadel i spróbuję pokopać. Nic nie będzie słychać, ale będzie widać. Super. Patrzcie, patrzcie, jaki fancik fajny Adrian złowił.
To o.
O, bagażnik do motoru.
Tak obstawiam.
Fajna rama.
Tak, tu się pasek daje, żeby coś nie spadło. Na bank.
Super. To co, czujesz już złom, jak jesteś w wodzie, nie?
No, tak. To jest to.
<laughs> Fajnie. Na brzeg, tutaj dawaj. Fajnie. Mamy takie wiadro. Trzeba je opróżnić. No, porządne wiaderko. Emaliowane. Patrzcie, piękny młotek złowiłem. Nawet jeszcze kawałek jest trzonka. No, to super fancik. O, to będzie 250 gramowy? 250 gramowy? Chyba tak. 250 gramowy, o. <laughs> Spójrzcie, co Adrian znalazł.
Go.
O, jest, na żywo. <laughs> Ochlapana twarz. <laughs>
Ale całkiem jest przyzwoity stan. Nie ma dziury nawet.
Nie ma dziury. Ochrzciłeś się wodą.
Nic nie leci. No.
Super.
I pokaż to.
No a to jest już mistrzostwo świata. Właśnie Adrian tutaj to złapał i mówi, chodź, pomożesz mi pociągnąć, bo nie da się. No i we dwóch udało się wytargać kierownicę taką. Chodźmy do słońca zobaczyć. Ale super. Poznajecie od czego, bo my nie możemy zidentyfikować na razie. Tam są pod spodem jakieś numery. Patrz, tutaj chrom. O. Ale fajny fancik. Piękna kierownica. No i garnek na żywo. Wyskoczył właśnie. I ochrzcił Adriana. <laughs> No tym razem taka blaszka. Takich małych fantów jest sporo, ale nie pokazujemy wszystkiego na podsumowaniu. Zobaczycie. No i
Tak, i ma otwór na wlew. To jest wielka ta beczka.
a, no widzisz. Od beczki, tak?
No.
No i słuchajcie, znaleźliśmy coś takiego, szpulę taką. Udało się mi namierzyć, a Adrian wytargał już. Już nie miałem sił po prostu. Więc jest szpula taka. No i słuchajcie, tutaj jest jedno takie koło właśnie też. Prawdopodobnie od beczki. I tam no to drugie to samo. Więc... O, bańki idą.
Tak? O.
Adrian jest silny.
Nie, nie, to nie pójdzie.
<laughs> No to spróbujemy trochę podkopać jeszcze.
Nie da.
Może się uda. Jak nie, no to nic. To kiedy indziej. Ale już jest sukces, że to wyszło przynajmniej. Jesteśmy w trakcie odkopywania. Widzicie? Ale potwór.
Nie.
Ja, jak my to do samochodów tarabanimy.
No.
Trzeba będzie powyginać jakoś.
No.
Albo schowamy, Sylwester weźmie kiedyś.
No, tak jest.
Ale, no pręcisko. Toż to waży 20 kilo. Trzeba będzie schować to na Sylwestra. A tutaj poznajecie kolegę? Od ostatniego odcinka? <laughs> Prosił mnie, żebym go zostawił na brzegu. No to go zostawiłem, a on tutaj sobie pływa. Dzięki, stary. Mogę popłynąć dalej? Jasne, chłopie. A ogólnie to nie udało nam się wyrwać tych szpuli dwóch, czy tam beczek. Więc no nic. Jak nabierzemy sił, to kiedy indziej przyjedziemy, bo zapadaliśmy się tam po kolana w mule. Ciężko było nogi wyjąć później. Dobra. Jakiś łom trzeba wziąć, może da się to podwalić. Bardziej podkopać jeszcze. A teraz idę wykopać garnek, bo znalazłem garnek. Wiedziałem, że Adrian to będzie zawodnik. To będzie poławiacz numer 1. Patrzcie, jak siedzi w wodzie.
O, jest, nie.
<laughs> Wytargał coś. Wow.
Patrz ty, no safe. Może być.
Nie.
Ale pusty, a?
To jest sejf? Nie.
Nie, nie.
To jest, podejrzewam, że to może być coś od pieca, jakaś na przykład szufladka od pieca. Że na ten, na popiół.
Może. A ja myślałem, że safe do ściany taki wsadzany i tu drzwiczki, wiesz.
Kurczę. No.
Ciekawe, no.
Safe to by było coś.
No. A tu garnek.
Ale i tak wytargałeś. Tak? Gdzie ten garnek masz?
Tutaj po magnesie.
<laughs>
Okrąglutki. O patrz. Tu jest patyk i safe jest garnek na wprost patyka.
Aha.
Specjalnie zaznaczyłem.
A, super. To nie.
Obok, no.
<laughs>
Ty, a gdzie magnes? No, zaraz się znajdzie.
To nie. Dawaj, magnesem pomachaj. Gdzie masz magnes?
No nie wiem, gdzie jest właśnie, no.
Aha.
To jest najgorsze.
To liną i tak, jak będziesz szedł, to zahaczysz o linę.
Ale nie widzę dno. O, jest.
Jest.
Aha, i tu jest o.
No.
O tu.
O, od razu trafiłeś.
No, no wiedziałem gdzie.
<laughs> O, faktycznie.
Dno ma już dziurawe.
Ale siedzi. Idę po łopatę.
No.
Normalnie jak poszukiwacze złota. Poszukiwacze zgadza się, ale złomu. Dobra.
O, tutaj te.
O.
Jak zwykle i dużo.
A, jesz z gwoździ. No powiem szczerze, że ten garnek tutaj jest zakopany na amen. Wybaczcie, że tak stękam, jękam, ale to było coś okropnego. Wytargałem ten garnek. Ale to tak się działo w wodzie. Patrzcie, jaki wielki gar. Był cały zassany w mule. Ale jest. Sukces. Kurczaki. Siedź tu. Chamie. Oh. Dobra. Idę teraz po swój garnek, bo to był garnek Adriana. A mój garnek jest tutaj. Gdzieś tu był. Ha. Zaraz wracam. Nie wiem, nie dam rady. Aha, tutaj. To duże też jest. To też jest duże, to nie jest garnek.
Nie?
To też jest duże.
O.
Kurde.
Poszło? O. Widzisz.
Butelkę na brzeg, później butelki zabierzemy oczywiście.
Aha, myślałem, ale poszło, czy nie?
Tak, mam.
No, co to jest?
Wiaderko. Wow.
Ty, a to nie jest jedno... To jest to! Nie, to jest drugie.
Tak.
Nie, to jest drugie.
Co tu jest takie kliknięte?
To jest drugie. A to jest taka... No, kolanko takie wielkie.
No wiem, ale to...
Ja piernicz. Ja tego nie podniosę.
Tak.
No.
Pokaż. Ale ciężkie, no.
O.
Aha, tu jest.
O. Ja cię. <laughs> Trzeba by opróżnić to z mułu ze środka i będzie git.
No, tak. No, bo tam i złomy jakieś. Co tam? Dobrze.
To na razie za brzeg damy. Jak kiedyś z tato przyjedziemy te czwórko, to zabierzemy tą oponę. Co tam, jakaś koka...
O, Coca-Cola. Nie Coca-Cola, popatrz.
Puszka?
Nie widziałem takiego czegoś.
Co to jest?
Wawel.
O!
Aha. Ciekawe, jakiś...
Cukierki o smaku coli.
Aha.
<laughs> Z Wawela. Nie, znaczy nie wiem, tak strzelam.
Albo taki na prezent, że może kilka rzeczy.
No. Ale...
Mogli śmiać. Albo lizaki.
Patrzcie, co się dzieje.
A nie.
Patrzcie, tu jest koło od ciężarówki. Znaczy opona, a tą rurę tutaj wygrzebujemy ze środka syf. Masakra. Jeszcze tam jest druga taka rura, ale głębiej. Jakby ktoś umiał nurkować, to zapraszamy. O kurczę, jest. Blisko auta. <laughs> Haha. Dobra, kopiemy tą drugą rurę, co jest obok. Jest wielkości i grubości tej, co wyjęliśmy, ale jest głębiej. <laughs> Adrian wykopał coś takiego. Normalnie rozwalił mnie. Półmisek muli. Moje ulubione danie, jak to mówił. Ale muła zostawimy. A sam ten półmisek to jest super sprawa, to jest gliniane naczynie. Gliniana doniczka taka jakby, znaczy ta, nie doniczka, tylko miseczka. Fajna. Zachowam, umyję i będę jadł z niej. A ja.
Pokaż, jak łopata się zachowała.
Łopata się zachowała bardzo dobrze, jak na <laughs> jej wiek i jej zużycie. I pomogła nam bardzo.
A, minimalnie. A, wejdzie.
Weszłoby.
Oczyści się.
Patrzcie, co się dzieje. No już nie chcieliśmy odpuścić dzisiaj, no przynajmniej to się udało. Także to ogolimy i spróbujemy wytargać na brzeg. Ja ci nie mogę.
Chyba minimalnie nie wejdzie dalej.
No. Niestety.
No niestety.
Szkoda. To by bardzo ułatwiło.
No. Ale ruła.
Widać trzonek, łapkę.
Nie widzę, nie widzę.
A, czyli nie, trochę za krótkie.
Ale słyszę.
No to już.
Ale <laughs> wyciorek.
Na wylot poszło. Dotąd gdzieś, o dotąd pewnie.
O kurde. Dobrze, ogolona.
Jeszcze raz, dla pewności.
<laughs> Na pewności. Firma Wyciorek.
O.
Idzie, tak.
Nie no, na bank. Już jest myślę drożej.
Zaraz to wyleci, wszystko wypłuczemy. Taki szaman rzeczny.
Patrz, jaki kamień.
Fajny kamień, no. Szaman rzeczny z tym łopatą.
Ten. Dobra, gdzie mój magnes? O, to jest.
No gdzieś tu lina się targała, więc na pewno zahaczysz o nią.
Twój zwany moim.
To jest. Dobra. Targamy z powrotem, ta sama ścieżka. Ale nie będę już tego kręcił. Po prostu wytargam. No jest taka sytuacja, że muszę jechać na dwa razy, bo na raz nie zmieściliśmy wszystkich sprzętów, wszystkich fantów. Więc jadę teraz na bazę rozpakować się i jadę jeszcze po te dwie wielkie ruły, które wyłowiliśmy z Adrianem. Dzięki, Adrian, za pomoc. Dobra akcja była dzisiaj. Pozdrawiam wszystkich widzów i do zobaczenia na podsumowaniu. Jeszcze wracając po rury, wszedłem do wody. Udało mi się wytargać ten drugi garnek. Trochę sił nabrałem i poszło łatwo i szybko. Jedna ruła tutaj, a druga ruła na tylnym siedzeniu zabezpieczona specjalną plandeką. Witajcie na podsumowaniu. Zanim podsumujemy to wszystko, zapraszam wszystkich do subskrybowania mojego kanału. Polecajcie znajomym też. Udostępniajcie na Facebooku, jak możecie. To mi dużo pomoże na pewno. Będzie więcej odcinków i większa motywacja też. A teraz zapraszam do podsumowania. Taka szpula wyszła. Są jeszcze dwie podobne szpule, czy to jakieś beczki, tak jak mówił Adrian. No nie dało się tego wytargać przy pomocy rąk i łopaty. Wiadro takie fajne, parę puszeczek, znaczy te puszeczki akurat to wypiliśmy my, ale jedna puszka wpadła, takie śrupy. Garnek taki mały, kierownica. Fajny fancik, naprawdę. Pierwszy raz kierownicę wyłowiliśmy. Młoteczek kolejny do kolekcji, jest wkręt jeden. Taka gliniana znajdka też. Kawałek kanki małej. Jeden garnek taki zielony. Tutaj taki pojemnik prawdopodobnie na popiół. Niebieski garnek taki wielki.
Podejdźmy z tej strony. O, tak to wygląda. No i te dwie ogromne rury, po które musiałem przyjechać drugi raz. Jedna taka rura to jakieś 30 kilo. Więc tutaj mamy dwie rury, 60 kilo z dwóch rurek. No i tutaj jeszcze taki bagażnik od motocykla. Podłożyłem go tutaj, żeby rura nie sturlała się. Jeszcze taka rurka. Także dzisiaj bardzo dużo złomu. Dzięki bardzo za uwagę. Ja spadam. Do pracy jadę na nockę. Także film będzie pewnie jutro, czyli w poniedziałek. No tak mi się wydaje, że tak będzie. Dobrze, dzięki bardzo za uwagę. No naprawdę dzisiaj plony porządne. Ta kierownica, super fant, młotek. No i tonażowo takie ruły. Nara!